Witamy i zapraszamy. Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Zawodnicy wychodzą na murawę. Za chwilę rozpocznie się wielki piłkarski spektakl.
Mecz sędziuje znany ze stanowczości arbiter.
A zatem można się spodziewać wielu przerw w grze i licznych kartek.
Rozpoczynamy pierwszą połowę. Zaczyna nasz zespół biało-czerwoni. Błaszczykowski. Wspaniale przechwycił. Brawo! Gol! Pierwszy gol został zdobyty w piątej minucie. No i Robbie Keane. McGeady. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Robbie Keane. Doyle. Ależ walczą o piłkę. Wasilewski. Błaszczykowski. Adrian Mierzejewski. Błaszczykowski. Adrian Mierzejewski. Grosicki. Dobrze podał. Ależ walka o piłkę. Co z tego wyniknie? Ciekawie się to rozwija. Czy to wykorzysta? Wspaniałe podanie, ale szansa. Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Ryzykowna, ale udana interwencja. Ależ akcja. Nie udało się. Doyle.
Kin. Teraz Mila. Skutecznie dograł do kolegi. No, dobra okazja będzie. Minimalnie, ale jednak Błaszczykowski spalił. Minął obrońców, biegnie na bramkę. Uderza! Jak on tego nie trafił, Włodek.
Ale z drugiej strony, jak kapitalnie zachował się bramkarz.
No, wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Ach, szkoda, strata. No i robi Kin. Out. Piłka dla Polaków. Sebastian Mila teraz. Arkadiusz Głowacki teraz. Ależ rozumieją się bez słów. Kapitalne podania. Obraniak. Adrian Mierzejewski. Wspaniałe zagranie, świetna technika, brawo. Doyle. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Adrian Mierzejewski. Piszczek. Błaszczykowski. Robert Lewandowski. Udanie. Dograł w pole karne. Piłka chodzi jak po sznurku. Piłka w pole karne. Dobrze dograł. Brawo, ładnie podał. Udanie obrona. Piłka zatrzymana przez rywala i wybita. Sędzia zakończył pierwszą połowę. No, duży wpływ na przebieg tej pierwszej części spotkania miał wcześniej zdobyty gol.
Rzeczywiście ustawił od razu psychicznie obydwa zespoły, chociaż po przerwie powinni rywale wrócić do gry.
Doskonale.
Rzutem z autu pod polem karnym rywala rozpoczną grę. Imila. Błaszczykowski. Obraniak. Grosicki. Jest spalony, minimalny, dobrze wychwycili to sędziowie. Drużynie prowadzącej nastąpiła zmiana zawodnika. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Piszczek. Obraniak. Cała seria udanych podań. Polański. Zgadzam się z decyzją arbitra. Był spalony, wprawdzie minimalny. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Niektóre zespoły nie tylko dobrze grały w Mistrzostwach Europy, ale i miały wiele szczęścia. Włodek, myślę, że pamiętasz reprezentację Italii z sześćdziesiątego ósmego roku.
Pamiętam dobrze tę sytuację. Półfinał zero zero ze Związkiem Radzieckim, rzut monetą, wchodzą Włosi, a później pierwszy mecz finałowy z Jugosławią jeden jeden i
A dwa dni później w powtórzonym spotkaniu Włosi ogrywają Jugosławię dwa zero i zostają mistrzami Europy.
to jedyny taki przypadek w historii europejskiego futbolu.
No tym razem udało się przejąć dośrodkowanie. Adrian Mierzejewski. Ładna wymiana. No potwierdza, że ma predyspozycję lekkoatlety.
Czy ten za jego plecami to też gra w tę samą grę?
Piszczek. Wasilewski. Adrian Mierzejewski. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Doyle.
Pięknie podał. Przejęli piłkę. I będziemy mieli wrzut z autu. Trenerzy obu drużyn dokonują zmian. McGeady. Spróbują, z pewnością spróbują doprowadzić do wyrównania po tym dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Źle wykonany rzut rożny, przeciwnik przejmuje piłkę. Wkrótce spotkanie dobiegnie końca, zawodnicy czują presję czasu. Błaszczykowski. Peszko. Przekazał piłkę partnerowi. Celnie do partnera. Ach! No, trzeba pochwalić go za to podanie. Piłka w pole karne! No i mamy dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. jeden do zera. Tak kończy się ten mecz. Skromne zwycięstwo, ale wygrana. Szybko strzelony gol pozwolił kontrolować przebieg gry.
Tak, im dodał pewności siebie, a przeciwnikom podciął skrzydła.
Szkoda, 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 że to już koniec. No ale tak to jest. Mecz ma swój czas. My też mamy swój czas na antenie. Właśnie mija. Ale myślę, że długo będziemy wspólnie rozpamiętywali to, co dzisiaj oglądaliśmy. Żegna Państwa Dariusz Szpakowski.